Reputacja jest bezcenna. Z jakiegoś powodu jednak ludzie nie myślą w taki sam sposób o biznesie, inwestowaniu, a wielu z nich rezygnuje z powiększenia swojego majątku dopiero wtedy, gdy zostaną do tego zmuszeni. Przyczyną może być coś tak niewinnego jak wypalenie się zawodowe albo ryzykowna inwestycja, której nie da się w stanie sfinansować. Na drugim końcu skali mamy Rajatów, Guptów i Bernich Madoffów tego świata, którzy decydują się na kradzież, ponieważ każdy dolar jest wart tego, by po niego sięgnąć bez względu na konsekwencje. Reputacja, Morgan Housel mówi, co jest ważne, reputacja jest bezcenna. Wolność i niezależność są bezcenne. Rodzina i przyjaciele są bezcenni. Bycie kochanym przez ludzi, których chcesz kochać, jest bezcenne. Szczęście jest bezcenne. A najlepsze, co możesz zrobić, żeby nie stracić tego wszystkiego, to przestać podejmować ryzyko we właściwym momencie, kiedy wiesz, że w ten sposób możesz wyrządzić im krzywdę. Musisz wiedzieć, kiedy już masz wystarczająco dużo. Bardzo ciekawa perspektywa moim zdaniem. No i właśnie to mi się podoba. Książka o inwestowaniu, a mówi, że są ważniejsze rzeczy niż pieniądze. Dlatego po nią sięgnąłem, bo jakby to jest aspekt taki bardziej mnie interesuje niż giełda. Nie wiem, czy tak też jest w twoim wypadku, ale jeżeli lubisz tego typu rzeczy dotyczące relatywnej wartości pieniądza w porównaniu do innych dóbr i cnót, to ta książka może też być dla ciebie.